Punkt konsultacyjny w Grójcu, Twoje wsparcie w kryzysie. Punkt konsultacyjny to miejsce bezpłatnej pomocy dla mieszkańców powiatu grójeckiego, którzy doświadczają trudności psychicznych, kryzysów osobistych lub potrzebują porady prawnej bądź socjalnej. Działamy z myślą o osobach, które nie mają możliwości skorzystania z komercyjnego wsparcia. Jesteśmy tu po to, by wysłuchać, pomóc i wspólnie znaleźć rozwiązanie, bez oceniania, bez kolejki, z empatią. Zapraszamy od poniedziałku do czwartku w godzinach 16:20. Udzielamy wsparcia na trzy sposoby: stacjonarnie w punkcie w Grójcu, telefonicznie oraz online, poprzez bezpieczne wideorozmowy. W każdej chwili możesz skorzystać z dostępnej formy kontaktu, bez konieczności wcześniejszego zapisu. Jeśli wolisz mieć zaplanowaną wizytę, możesz wygodnie zarezerwować termin przez formularz online.